Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiaj zabiorę Was na eksplorację pewnego ośrodka wypoczynkowego, w którym zachowało się wyposażenie. A jakby tego było mało, ośrodek oferował krystaliczne jezioro, jedno z najczystszych w tym regionie, oraz własne molo. Miejsce to przywołuje naprawdę dużą ilość wspomnień, bo znalazłam tu wiele artefaktów, ale żeby nie zdradzać, chociaż <laughs> będę wymieniać naprawdę długo, bo ten ośrodek miał bardzo bogatą ofertę, to zapraszam do oglądania kolejnego urbexu. Na samym początku warto również dodać, gdyby nie taktyczna alpaka, tak na Instagramie się nazywa, tak naprawdę w realu Patryk, to ta eksploracja by się nie udała. Dziękuję. Oprócz tego ujrzymy również Lisu, Huberta oraz oczywiście Adama. Dlatego w tym odcinku będzie bardziej weselej niż w innych moich filmach.
Prawilna kobieta na swoim miejscu.
Już nie.
Wydostała się na wolność. Jest poszukiwana.
Wróćmy jednak może do samego tego miejsca. Jest to tak naprawdę ośrodek wypoczynkowo-rehabilitacyjny. Swoją działalność rozpoczął na początku lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Prowadziło go dwóch gospodarzy. Ten obiekt wyróżniał się dosyć fajnym rozwiązaniem i dosyć nietypowym też przy zakwaterowywaniu gości. Już mówię, o co chodzi. Ośrodek oferował dwupiętrowe pokoje, z czego u góry był jeszcze dodatkowy balkon i było to idealne rozwiązanie dla rodzin. Rodzina z dziećmi miała na dole łazienkę, kanapy, które można było rozłożyć, a u góry, jak już wspominałam, balkon oraz oczywiście łóżka i jakieś inne meble. Była to baza noclegowa dla osiemdziesięciu ośmiu osób. Oprócz wcześniej wspomnianej plaży i molo, miejsce oferowało również zaplecze sportowo-rekreacyjne. Korty tenisowe, boiska do gier zespołowych, czy nawet tereny do jazdy konnej. Oprócz tego oczywiście stołówka, bar, świetlica dla dzieci, biblioteka, czy nawet sala kinowa. I jak to u mnie, bez ciekawostek nie byłoby filmu, w okolicy znajdowało się zoo, czy nawet dwa akwaparki. Ponadto goście mogli skorzystać z wypożyczalni sprzętu wodnego, łódki, kajaki oraz pracownie artystyczne, gdzie pod okiem doświadczonych instruktorów mogli rozpocząć nową pasję. Warto też dodać, że duża część z tych atrakcji była bezpłatna dla gości. I taką wisienką na torcie dla takiego eksploratora jak ja jest fakt, że znalazłam pierwszy raz w opuszczonym miejscu automat do gier, bo znajdował się w tym ośrodku salon gier.
Europlay? Dwa. Jakie trzy?
A, dobra, dwa.
Domato cztery. Ori.
Jakby chociaż jeden żeton się zachował w nim.
Ośrodek bardzo prężnie się rozwijał, co widać po tej ofercie, którą Wam omówiłam. Ciekawą rzeczą, jaką natrafiłam podczas poszukiwań informacji na temat tego miejsca, jest film, filmiki tak naprawdę, znalezione na YouTubie, które dotyczyły obozów jogi właśnie w tym miejscu. Pamiętam, jak mega się cieszyłam, że natrafiłam na taki relikt, bo to było bodajże z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i można to było fajnie porównać, jak to wyglądało w czasach działalności i jak to się zmieniło właśnie pod upływem czasu. I według mnie to w sumie jest najlepsze. Idziesz sobie eksplorować, oczywiście bez niszczenia tego miejsca, co jest najważniejsze, i bez podawania lokalizacji. I później, szukając właśnie informacji do tego filmiku, natrafiasz na tej samej platformie, na YouTubie, na filmik, na znalezisko filmowe o tym miejscu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i zostało ci to dane. Masz możliwość, żeby wejrzeć właśnie w przeszłość tego ośrodka. Możesz porównać, co się zmieniło. I dla mnie to było naprawdę wow. Więc innym eksploratorom pracującym właśnie przy montowaniu filmików, szukaniu informacji, tego samego życzę.
O, ściśle tajne.
I dlatego dziwi ten fakt, że taki ośrodek z taką ofertą, z dostępem do jeziora, z własną plażą, molo, naprawdę długo by to wymieniać, został opuszczony. Według relacji jednej osoby przedsiębiorstwo upadło w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Następnie obiekt przeszedł na własność gminy. Po kilku latach ponownie zmienił właściciela, bodajże na osobę prywatną, która oferuje obecnie tylko wynajem domków, a ośrodek, jak widać, stoi zamknięty i opuszczony. Według innej relacji, to, że właściciel zbankrutował, to może za dużo się nie różni, ale fakt, że sam obiekt został opuszczony w dwa tysiące dziesiątym roku. Jednakże mam cichą nadzieję, że obiekt zyska drugie życie. Chociaż wyobrażam sobie, jakie to będzie trudne i naprawdę duże nakłady finansowe będą potrzebne, żeby to wszystko przebudować, bo jednak wystrój jest no dosyć stary i żeby to wszystko zreformować, miejsce naprawdę ma ogromny potencjał, bo ja bym na przykład chciała ponownie wyjechać tak właśnie gdzieś daleko od cywilizacji i siedzieć tylko nad jeziorem.
Na pewno coś no, tylko pytanie, z której strony to czytać.
Tutaj jest M albo W.
Mam nadzieję, że urbex Wam się podobał, że fakt, że publikuję co dwa tygodnie, nie co tydzień, nie zmieni Waszego podejścia do mojego kanału. Merci i do zobaczenia.